No to do widzenia.
Guess so.
Chyba tak.
Bye.
Do widzenia.
Goodbye.
Do widzenia.
Look at me. Yeah. Don't I look absolutely ridiculous?
Nie wyglądamy trochę śmiesznie?
No, you look good.
Thank you.
Chyba nie, pilnuj się.
Bye.
Do widzenia.
Joe!
Joe.
Thanks for everything.
Dziękuję. Za wszystko.
I suppose you think you're some kind of hero because
Pewnie myślisz, że jesteś bohaterem, dlatego że sprowadziłeś moją córkę żywą. Nie, to dobrze.
I've got half a mind.
Bo mam tutaj całą piramidę zarzutów przeciw tobie. Z łatwością można by cię wpakować do więzienia.
Private.